Usiądźcie, dzieci, wygodnie. Jakby mi Filomenka poleciała do mamy, mama jest. Pani Agatka by zadzwoniła do pani Agnieszki, żebyście otworzyli moje auto, tu na parkingu jest, po prawej stronie kierowcy, na pierwszym siedzeniu są odpusty. Pogrzebiesz tam i tam jest złożona kartka statuty bractwa przeze mnie pisane na spotkaniu. Dobrze? Żebym to, bo myślałem, że włożyłem do kieszonki, no musiałem zostawić tam, więc a chciałbym to na ogłoszeniach przedstawić. Idziemy za naszym królem. Kolejne rozważanie, potrzeba Unii. Dotyczy to, moi drodzy, mojej relacji, naszej relacji między mną a świętym świętej pamięci księdzem Tadeuszem Kiersztynem. On to orędzie otrzymał i był tu na wiosnę u mnie. On i jego grupa się śmiertelnie na mnie obrazili, że ich zdradziłem. Obecna tu jest z nami pani Ania z Panieńskiej, Cygan, teraz Wyka. Ona była siłą sprawczą, że wciągnęła mnie w przestrzeń tej grupy intronizacji. Gdyby nie pani Ania, mnie by tu nie było. Ja bym o królu polskim nigdy nic nie wiedział i prawdopodobnie byłbym po przeciwnej barykadzie, bo bym słuchał głosów przełożonych. I pani Ania w 2007 roku w cudzysłowie najęła mnie na rekolekcję u księdza Tadeusza Kiersztyna, to już 20 lat temu, bo jego już wtedy ścigano po całej Polsce, wszędzie go broniłem. Mówiłem, że to jest eks-jezuita, bo miał ekstrautację prawną i że jest kapłanem diecezji krakowskiej. Na własne ręce widziałem pismo wysłane do kurii. Po 5 latach przebywania na boku jest takie prawo w prawie kanonicznym, że kapłan w miejscu zamieszkania może wystąpić do diecezji o przyjęcie go w diecezję. Jeśli kuria do 3 miesięcy nie da odpowiedzi na to pismo, automatycznie staje się księdzem tej diecezji. I tak postąpił ksiądz Tadeusz. No i jak to powiedziałem biskupie Szkodoniowi, no oczy otworzył, słowa nie powiedział, mówię, to nie jest problem jezuitów, to jest wasz problem, bo to jest ksiądz diecezji krakowskiej. Mądrość jego na tym polegała, że jak wniósł pismo na dziennik podawczy, bo ja jak wnoszę pismo na dziennik podawczy, teraz nie, ale wnosiłem podawczy do kurii, to żądać zawsze pieczątki. Niech ci pitną pieczątkę. Bo tak to powiedzą, nie było przyjęte, to dzieci to jest ten sam świat kombinowania wszędzie. I on miał to z pieczątką. Prawo mu znalazłem w kanonie, tu jest, ksiądz jest kapłanem diecezji krakowskiej.
Ksiądz jest czysty, wszystko masz, wszystko tu możesz robić, co chcieć. Ten ksiądz się ucieszył mną bardzo. Poznałem jego wielkie krzyże, wielką batalię. Oto zażądałem, by mi dał materiały o królu polskim na pierwsze rekolekcje. To były w Mysłowicach, dzieci, w Mysłowicach. Mówię wam o tym, ale powtarzam, tam miałem bunt dwóch wikarych. Od razu. Nie wiedziałem o mechanizmie księdza Tasia, była już od razu grupka. Ja głoszę rekolekcję, a oni przed kościołem rozdają ulotki. A w ulotce było między innymi, że świętej pamięci kardynał Józef Glemp jest masonem i takie rzeczy. No to zaraz rośnie ferment. To co dzisiaj wam wyjaśniałem. Tylu jest chętnych, żeby nam dają obrazki, ulotki, żeby my rozdawali. <laughs> A czemu że ty nie rozdajesz, nie tworzysz firmy? Ja ci nie życzę ulotek wokół nas, bo wiem, co sobie kosztowały ulotki w Mysłowicach podczas mojej rekolekcji, gdzie wieczorem w niedzielę, bo zacząłem w sobotę po południu, przedstawiłem przy wikary księdzu proboszczowi, że w tych warunkach mi jest tu trudno pracować. Wikarzy oponują wszystko, zachowują się wulgarnie wobec mnie, bo to gówniarze skończeni, starszy od nich. I mówię, księże proboszczu, ja byłem tu zaproszony, najęty przez księdza współpracownicę, księdza Kiersztyna, ja wykonuję rozkaz. Ja się ani o pieniądze nie umawiałem, jak ksiądz proboszcz uważa, że trzeba rekolekcję przerwać, to ja do domu jadę, się na nikogo nie gniewam, no taka jest robota, idzie albo nie idzie. Ani mu o kasie nie mówił, niczego nie żądałem, przyjechałem, kazaliście, żebym przeprowadził rekolekcje intronizacyjne. I wtedy proboszcz zażądał od wikarych, żeby mnie przeprosili publicznie, przeprosili mnie przy stole i ksiądz zostaje. Tam był brat proboszcza, który pracował w Afryce, misjonarz. On miał całkowicie inne spojrzenie na Kościół powszechny niż my przez nasz polski zaciurnik. Nie, bo czasami taki jest fanatyzm się wytwarza, że to jest... Całkiem inaczej funkcjonuje Kościół w Afryce, inaczej dzieci. A w Brazylii, jeśli by księża Brazylii chcieli prowadzić takie kancelarie i taki nacisk na wiernych, to by nikogo w kościele nie byli. Dzieci, tam to tak przepływa wszystko jak rzeka. Mówi, że był ochrzczony, to wierzą, że ochrzczony. No, u nas są papierki, u nas jest papierologia, rozumiecie? A w wielu krajach na świecie żadnych papierków nie ma, bo to jest nie do opanowania. Głosisz, chrzcisz, mówi, że wierzy, no to go chrzcisz, no nie? A u nas egzaminy, pisma biskupów, psychologów, nie wiadomo kogo, jeszcze list pasałby z nieba na potwierdzenie, że go przyjmujemy. I później ksiądz na mnie się obraził. Ja zachowałem twarz przy zamknięciu procesu Rozalii Celakównej, kiedy kanclerz na oczach kilkunastu przedstawicieli tego procesu zamknięcia bezczelnie obmawiał księdza Kiersztyna. Jak skończył, ja rękę do góry podniosłem Proszę, księże profesorze, mówi kardynał, to, co powiedział w tej chwili kanclerz, jest to oszczerstwo i jest to nieprawda. Ksiądz Tadeusz Kiersztyn zgodnie z prawem jest kapłanem diecezji krakowskiej, nie jest żadnym schizmatykiem, jest czysty. Wystąpił do kurii z pismem o przyjęcie, inkardynację, mieszkał tu ponad 5 lat, całe dowody, kuria nie odpowiedziała, więc zgodnie z prawem jest księdzem. To jest nieprawda. I siadłem. I ksiądz Tadeusz, pomny na te zdarzenia, przyjechał tu na pustelnię. W trakcie tego procesu kardynał mówi, ksiądz profesor pojedzie z księdzem Andrzejem X do Rzymu i zawiezie dokumenty. Ksiądz Andrzej staje. Księże kardynale, ja pojadę sam. Nieprawdopodobne. Jakby to było w mojej firmie, to już faceta nie ma. Rozumiecie? Powiedziałem, że pojedzie ksiądz z księdzem profesorem. Jak mnie złapali kurialiści po procesie, machnąłem, nie jedźmy sami, po co to machnę. Aha, a oni przygotowali zamach, że dokumentów nie zawieźli tych prawdziwych do Rzymu, bo natrafiłem w Busku na ślady zamachu jezuickiego i krakowskiego. No i oni kilka lat to opracowali sami, a później to w 2000 któryś tam zawieźli. W 16, przynajmniej 8 lat po zamknięciu procesu, rozumiecie? Czyli to, co opracowała grupa krakowska, tam nie w tych tekstach ani jeden raz nie przejdzie król czy Jezus. Przejdzie Rozalia Celakówna jako pielęgniarka miłosierna, wyjdzie jako ta, która się poświęciła humanitaryzmowi. Nie, z tych dokumentów nie wyjdzie idea intronizacji. Po prostu zamach stanu w biały dzień. Wszystkie te dzieci tomy lakowałem. Dokument podpisywałem z profesorem, on był u Augustianów, już świętej pamięci. Dzieci, to było na 1,5 metra tomy, kartony, pieczęć lakowa, dranie, wszystko ukradli, zmienili. Kuria mnie nie sądzi. Ja to ogłosiłem publicznie, powinni mnie wezwać do sądu, że omawiam funkcjonowanie instytucji kościelnej. No, pan mnie sądzi za to, dzieci. To nikt mnie od roku nie wzywa. Jest to w biały dzień barbarzyński zamach na króla Polski. A przypadek tylko sprawił, że w Busku byłem dwa lata temu na, moi drodzy, w sanatorium i z panami pojechałem do kościółka Świętej Anny na adorację, bo tam do 9 otwarte. Wychodzimy, ktoś mnie zaczepia, czy pan by mnie poprowadził do krawężnika?
Tam w środku alei, patrzę, ma białą laskę, niewiasta, dzieci ślepa. Ja mówię z wielką radością. I się przedstawiam, że jestem księdzem. I zaczęło się. A tak, to ja Rozalia Celakówna, to, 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 to. No i babcia mi wszystko opowiedziała, jak to oni przez lata opracowywali dokumenty do procesu beatyfikacyjnego dzieci w Rzymie. Mamy cud pana Władzia Bartosza na uzdrowienie przez Rozalię Celakówną, ale dzieci, to jest od Natanka, nawet nie zawożę, bo skóryki ukradną i wszystko porwą. Rozumiecie? Czekamy na lepsze czasy, jak Bóg da znak. I w takiej atmosferze jesteśmy. Na mnie się obraził ksiądz Kiersztyn, bo ja rozmawiałem z nim. Księże, nie da się walczyć tą metodą, co wy walczycie z sercem Pana Jezusa. Masz po kolei takie rzeczy, to już jest wklepane w kult w Kościele. Temu obrazowi brakuje tylko serca, bo on na swoich obrazkach wszędzie nie miał serca. A ja mówię, jest taki obraz, Chrystusa znalazłem, który ma serce i ten nasz obraz, ten tutaj, on ma imprimatur rzymskie. I idźmy pod tym sercem. Korony dwie i serce. No i dzieci wtedy on się obraził, że ja zdradzam, że tamto, no to dzieci. Ale przyszło orędzie. Więc ja zadzwoniłem, że mam orędzie od pana Złego. Dzieci przyjechał w sali rycerskiej i powiedziałem, ksiądz to przemodli, przeczytam. Jeśli teraz będzie miał ksiądz uwagi, czy mamy podjąć wspólną drogę, ksiądz do mnie dzwoni, bo masz telefon i ja przyjeżdżam pod Kraków do księdza. Dzieci nie odezwał się, przyszła śmierć. Zginął, nie tyle zginął tragicznie, wjeżdżając na obwodnicę w Krakowie, uderzyło w auto tir. Jemu się nic nie stało, dzieci. To nie był żaden zamach. To Pan Bóg te dzieje prowadzi. Wyszedł z samochodu, wezwali pogotowie, nie chciał siadać, nic mi nie jest, ale go zmusili, skoro jest wezwany, żeby go pojechał do szpitala na pogotowiu. Jechało pogotowie spokojnie, zawieźli go, bo przyjechało z Jana Pawła II. Moi drodzy, wszedł w główną bramę szpitala, przewrócił się, już go nie uratowali. Dlatego księdza Tadeusza cenię, on jest wymieniany u mnie zawsze w wypominkach pustelnianych, Tadeusz Kiersztyn, bo on był ojcem chrzestnym tej mojej drogi i na niego patrzę jako na przyjaciela i kogoś, kto mi pokazał nowe przestrzenie. Napisał fenomenalną książkę Ostatnia walka, taka gruba książka o tych wszystkich wydarzeniach.
Więc dzieci, był to prawy i wedle mnie święty, dobry kapłan. Miał wielkie cierpienia ze strony współbraci, uciekł od jezuitów, no a później go tłukli już do końca życia. W tym teamie nie ma zmiłuj się. Cała ta sprawa została skomplikowana przez szatana, który nie chciał, aby doszło do współpracy. Chodziło moją z nim. Wygadywał o mnie, pisał, później do mnie przylatywali jego ludzi, że po śmierci przyszedł i mają orędzie z drugiego brzegu, gdzie on każe, żeby iść księdza Piotra przeprosić za to, co pisał. Ale ani ikry we mnie nie ma żadnego żalu. Zawdzięczam mu wszystko. Bo takiego księdza Piotra by nie było, co go macie, gdyby nie pani Ania tu obecna i ksiądz Tadeusz Kiersztyn. I ciągle powtarzam, tego by w ogóle problemu nie było na księdza Kiersztyna, kiedy mnie kardynał, kiedy miałem konferencję o królu w Sejmie Polskim dla posłów, zamiast rypać upomnienie, wezwał: Piotruś, nie zajmuj się tym. Proszę o to. Tak, księże, usłyszałby tak, księże kardynale. A jak mnie cylnął, że jeszcze z Warszawy nie przyjechał, a już było pismo na biurku, o skórniku, coś was boli. Bo urzędnik pracował w oficjaliacie, to ja jeszcze jest w Warszawie, ksiądz Palusiński był, zadzwonił do kardynała Nycza, a ten w sekundzie, dzieci, jeszcze miał konferencję, a oni już dali pismo atakujące mnie. Ja mówię, ja dopiero wracam z konferencji, ja mam już upomnienie? Przy pierwszym upomnieniu trzeba wezwać nukturienta i powiedzieć, o co chodzi, a ci te już rypią. No to trafiła kosa na kamień. No i bawimy się tą piłeczką do dzisiaj. Cała sprawa została skomplikowana przez szatana, który nie chciał, aby doszło do tej współpracy. Wina wasza jest we wzajemnym osądzaniu się. W wielu rzeczach macie rację, nie pochwalając tego, że żaden z was nie działał ze złej woli. I ja wykonałem obrazek, była intronizacja na Grunwaldzie, no to automatycznie poszło.
Ja nie chcę wytykać wam win, chcę raczej pokazać, że jeśli będzie się liczyło na to, że drugi przyjdzie i padnie na kolana, nigdy do takiej współpracy nie dojdzie. Jesteście zbyt surowi wobec siebie. Ależ każdy może mieć swoją koncepcję. Ważne jest to, aby patrzeć na swoje czyny i na owoce tych działań. To jest bardzo istotny system działania. Jest pewien kierunek. No i my mamy kierunek Chrystus Król Polski. Więc ja siłą rzeczy muszę blokować różne inicjatywy pobożnościowe, no bo każdy wie, że mam pobożnych ludzi i jak myślą, że dołożę kolejną koronkę, że będzie działało. Do dzieci, to nie będzie działało. Ty sobie dołóż koronkę, masz koncepcję naprawy Polski, gromadzisz stado, budujesz pustelnię, no i idziemy w tym samym kierunku. Bo ty masz inną psychikę, więc wyłapiesz ludzi o innej psychice niż ja. Rozumiecie? Bo to jest, nas tu łączy natura, psychika, wspólne potrzeby. No mówiąc delikatnie, mamy wspólnie kupę podobnych cech. Czy rozumiecie mnie? Mamy kupę podobnych cel. Tym momentu są. Na tym polega tworzenie pewnych dzieł. Do świętego Franciszka no, szły typy podobne Franciszkowi, kapujecie? Każdy mistyk, przywódca ma jakąś optykę. I zawsze ważne jest to, aby patrzeć na swoje czyny, na owoce tych działań. Więc w tej koncepcji mojej nie pobłądziłem, bo patrzę, bo mam was, rozumiecie? To cały czas idzie. Teraz na zakończenie turnusu będzie jutro kilka inicjacji, bo cały czas jest zapotrzebowanie. Jeśli dzieci przestaniemy przyjmować do rycerstwa, do zakonów innych, to wtedy mówimy, co dzieci, zaczęła się jesień. A dopóki przyjmujemy, to mamy cały czas co? Wiosnę. A jak się zacznie jesień, no Bóg tyle dał czasu, to jeszcze kilkanaście lat tej jesieni dzieci pożyjemy, bo pan Marek nie ma 50, no i jeszcze 20 lat wytrzymasz, będziesz ludzi kwitał, to rozumiecie. Tylko to jest ból, że za Panem nikt nie idzie. No i to jest moje cierpienie. Co z tego, że ja mam 40 lat kapłaństwa, tylu wiernych, no ale za mną nie idą kapłani. To jest mój dramat. Nie tyle nie idą kapłani, co nie ma powołań kapłańskich, kapujecie. Czyli dobrze wiecie, że za naszymi plecami co jest? Śmierć. Jeśli są rodzice, a nie mają dzieci, nie mają pociotków i mają majątek, no co z tego? No muszą komuś dać obcemu, bo to inaczej weźmie państwo.
Ile jest nawróceń i działania przynoszącego mi chwałę. Jak rośnie świadomość. Obaj zrezygnowaliście z wszystkiego na rzecz mojego królestwa i ja błogosławię wam z tego powodu. Nie ma egoizmu i samowoli szukania własnej chwały w działaniu żadnego z was. Czyli, moi drodzy, niebo cały czas błogosławiło drogę księdza Tadeusza Kiersztyna. Nigdy nie powiedziałem, że ta grupa podkrakowska błądziła dzieci. Tylko widząc problem rynkowy, po co walczyć z sercem Pana Jezusa, jak to można przykleić i idziemy dalej. Ksiądz Tadeusz przestraszył się znaku, bo miał świadomość, jak wielką walkę przyjdzie mu stoczyć ze zwolennikami intronizacji serca Pana Jezusa. On to lepiej znał niż ja, bo on w tym siedział już 20 lat, kapujecie? Ja dopiero tą falangę poznałem w trakcie bitwy. Mówiłem wam, jak byłem w Poznaniu, ojciec Miklut przyszł 5 bab, by rozwalić, moi drodzy, rekolekcje, bojkotować wszystko. We wtorek wszystkie przeszły na moją stronę. I przeprosiły i one mi powiedziały, kto ich tu przysłał. Bo skąd ja bym to wiedział? Że są bojówki. Podczas rekolekcji mam przysłane bojówki. Ksiądz natomiast nie chce mieć nic wspólnego z polityką, chodzi o mnie, słusznie uważając ją za spaczoną już u samego korzenia i nie mogącą być celem ani jedynym środkiem. Dlatego jak nasz sztandar był na konwencji pana Brauna, dywizja dostała 3000 kary mandat. No i niech mi ktoś jeszcze pójdzie gdzieś na jakąś konwencję polityczną z naszym sztandarem. Przez historię dzieci mam tak urealnioną prawdę o politykach, że to jest przerażające, kapujecie? Pan mówi, że mam słuszną koncepcję, patrząc na polityka, kto to jest i co on wyrabia. Ksiądz natomiast nie chce mieć nic wspólnego z polityką, słusznie uważając ją za spaczoną u swego korzenia i nie mogącą być celem ani jedynym środkiem. Może być to jednak jedna z pomocy, bo Pan Bóg polityków nie odrzuca, bo stawia warunek dzieci, że intronizację mają zrobić kto? No politycy, prezydent. Ale prezydent państwa nie musi być politykiem. Tylko wybiera go partia polityczna, no i później go...
Ten nurt pojawi się i będzie zbierał swoich zwolenników. Nie jest zły sam w sobie, jest jednak bardzo ułomny ze względu na słabość tego środowiska i zepsucie kręgów politycznych tego państwa. W politykach nie ma ani 20% prawdy. Czy to rozumiecie? Pamiętacie, jak Amerykanie mieli talibów w Polsce? Co, jak wrzeszczał pan Kwaśniewski, pan Miller. Nie ma nic, to jest pomówienia, nie? Dostali od CIA 15 milionów dolarów. Dzieci, no i tłukli biednych talibów w Polsce i tu ich maltretowali. W polityce zawsze górę bierze ambicja i wynosi naprzód ideę i pozycję człowieka, a nie Boga. Jeśli jednak jest użyta, aby wynieść na piedestał Boga, a nie człowieka, tym samym działaniem również będę błogosławił i ochraniał od zepsucia. I to Państwo zobaczycie w nadchodzących tygodniach, że i Pan Bóg ten nurt, politykę dzieci pobłogosławił. Żadne prawa nie rządzą się same sobą, ale ja nimi rządzę i z tego względu, choć nie jestem zwolennikiem ruchów politycznych w moim Kościele Bożym, nie tłumię tej inicjatywy ze względu na szczere intencje. Ksiądz Tadeusz się związał z partyjką kanapową, samorządna jakaś tam, nie wiem, Polska czy cokolwiek, grupa paru profesorów, no i ci powiedzieli, że oni to uniosą i oni to doprowadzą. No i mija już 20 lat i jak samorządnie było, tak jest samorządnie w Polsce. Do mnie Pan Bóg mówi, nie oczekuję bynajmniej, żeby ksiądz w jakikolwiek sposób zmienił swoje podejście do tej kwestii. Oczekuję natomiast, że nie będzie tej strefy atakował, ani nią pogardzał. Dzieci, no, sfera polityczna to jest obciążenie historyka. W tej branży, powtarzam, ani nie ma 20% prawdy. To, co widzicie, są to kukiełki. Marionetkę, jak wybiorą Kowalskiego, z tyłu mu zwiążą rączki, no i on się tak już, on wykonuje, co mu dzieci podadzą. Stworzono system, który jest ułudą. Demokracja jest największym kłamstwem. Nie skończyli się w świecie Potoccy, Czartoryscy, rozumiecie, koniec Polscy. To wszystko jest tylko pod innymi, moi drodzy, nazwiskami. No i niestety, ale to nie jest zakorzenione w poszczególnych narodach.
Pojawił się team, który cały system dzieci zniewolił. I dostajemy tyle, żeby utrzymała się równowaga społeczna do czasu, aż jak stwierdzą, że jest nas za dużo, to nas wyrżną. No i dzieci, nie jesteśmy żadnym podmiotem prawa. W demokracji lepiej mają zwierzęta niż ludzie. Bo trzeba stworzyć jakąś ideologię, żeby się ludzie czymś zajęli, że coś jest bardzo ważnego. Nie oczekuję bynajmniej, aby ksiądz w jakikolwiek sposób zmieniał swoje podejście do tej kwestii. Oczekuję natomiast, że nie będzie tej sfery atakował i pogardzał. Moje królowanie jest ponadto i nie chcę wykluczyć z niego żadnej sfery, również sfery politycznej, która powinna jednak zawsze pozostawać z boku, ale o to to ja sam będę dbał. Amen.